Cześć, mam na imię Agata i jestem certyfikowaną praktyczką aromaterapii oraz pracy z czakrami. Jestem mamą dwójki dzieci, czterolatka oraz czternastolatki, ale dziś skupimy się na olejkach eterycznych. Wiem, że wiele osób kojarzy je głównie z ładnym zapachem unoszącym się w domu. I to oczywiście prawda, ale to tylko ułamek ich możliwości. Olejki potrafią zadziałać prawdziwe cuda, tylko dla naszego zdrowia fizycznego, emocjonalnego, psychicznego i duchowego bardzo są korzystne. <clears throat> Mają szereg różnych możliwości. Postanowiłam nagrać to krótkie nagranie, żeby rozwiać wszelkie wątpliwości i otworzyć przed Tobą zupełnie nowy, fascynujący świat naturalnego wsparcia. Opowiem Ci, jak te małe buteleczki mogą realnie zmienić Twoją codzienność, pomóc w stresie, w zmęczeniu, w trudnościach z emocjami, w trudnościach ze snem czy koncentracją i nie tylko. Podzielę się sprawdzonymi sposobami na ich użycie oraz zdradzę, dlaczego właśnie olejki doTERRA robią tak ogromne wrażenie, nie tylko na mnie, ale na tysiącach innych osób na całym świecie. Jeśli jesteś choć trochę ciekawa, jak coś tak prostego i naturalnego może mieć tak głęboki wpływ na Twoje życie, zostań ze mną. Obiecuję, że nie spojrzysz już na olejki tak samo. No to zaczynamy. Czym są olejki eteryczne? Olejki eteryczne są to naturalne związki chemiczne pozyskiwane z roślin, z liści, kwiatów, kory, korzeni czy owoców. Roślina wytwarza je, by się chronić przed szkodnikami, chorobami albo jakimiś trudnymi warunkami. My możemy korzystać z tych samych właściwości poprzez używanie olejków. Na przykład, jeżeli pocierasz w dłoniach liść mięty, czujesz jej taki intensywny zapach. To jest właśnie olejek eteryczny. Gdy olejki działają na poziomie komórkowym i przechodzą przez barierę krew-mózg. Potrafią przenikać przez skórę i dostawać się do naszego krwiobiegu w ciągu dosłownie kilku minut. Ich działanie jest szybkie, skuteczne, dlatego tak jest ważna jakość olejków, które używasz. Mówi się, że są 50 do 70 razy bardziej skuteczniejsze niż suszone rośliny. To jest w ogóle bardzo, bardzo ciekawe.
Naturalne olejki eteryczne doTERRY są pozyskiwane na całym świecie z roślin uprawianych w ich naturalnym środowisku, co jest bardzo istotne. Firma doTERRA współpracuje z lokalnymi rolnikami ponad w 45 krajach. Dzięki temu olejki mają bardzo wysoką jakość i pełne spektrum terapeutyczne, na czym nam najbardziej zależy. Dlaczego doTERRA? Na rynku oczywiście jest bardzo dużo olejków eterycznych, ale te, co wyróżnia doTERRA, to jest certyfikat CPTG, czyli to jest gwarancja, że olejki są 100% czyste, bez jakichkolwiek dodatków, bez syntetyków czy rozcieńczaczy. Wiele osób kupuje tanie olejki eteryczne z jakichś tam marketów czy tam z aptek, bo ładnie pachną, ale nie mają żadnego działania terapeutycznego, bo są po prostu syntetyczne. Mogą być nawet szkodliwe dla skóry, dla zdrowia, także nie polecam. Ale dlaczego to jest tak ważne? Bo jeśli olejek jest zanieczyszczony lub rozcieńczony, jego działanie jest osłabione i tak jak powiedziałam przed chwilą, może być szkodliwe. Ale z doTERRA masz pewność działania, ponieważ olejek jest w 100% naturalny i w 100% czysty. I tak na przykład w ich naturalnym środowisku uprawia się na przykład lawendę w Bułgarii, na przykład cytrynę we Włoszech. No bo pomyślcie, że w Polsce wyhodować cytrynę, która będzie miała zawsze ten sam klimat, zawsze to same warunki atmosferyczne, taką podobną pogodę, no to u nas jest bardzo ciężko, prawda? Dlatego każda dana roślina jest produkowana w różnych częściach kraju, w różnych częściach świata i jest to przeważnie w takich częściach świata robiona, gdzie jest to z dala od jakichś dróg, od jakiegoś przemysłu, czyli to, na czym najbardziej zależy, żeby ta roślina dała nam to, co jest naturalne i czyste. Tak, olejki są bardzo szybkie, działają bardzo szybko, bo wystarczy wziąć wdech olejku eterycznego, tak, i w ciągu około 20 sekund, kiedy tylko wdychamy olejek eteryczny, już trafia do naszego mózgu, do naszej strefy limbicznej mózgu. A jeżeli nakładamy na skórę, to mówi się w około 20 minut dociera już do całego naszego krwiobiegu, do każdej naszej komórki.
Bardzo szybko, to prawda. No i co? Trzy sposoby używania olejków. Aromatycznie, miejscowo i wewnętrznie. Nie każdy może o tym nawet wiedzieć. A więc tak, jak używać? Pamiętajcie, że olejek eteryczny to jest koncentrat i wystarczy naprawdę jedna kropla, żeby uzyskać efekt terapeutyczny. I jeden z tych sposobów stosowania to jest aromatycznie, czyli dyfuzor. Ja mam tutaj w tej chwili dyfuzor. Troszeczkę wody, kilka dosłownie kropelek danego olejku eterycznego zostawiamy w pokoju czy w pomieszczeniu, w którym jesteśmy i wówczas w ten sposób poprzez oddychanie, wdychanie jesteśmy w stanie zużywać właśnie ten olejek. On nam trafia, tak jak powiedziałam wcześniej, w około 20 sekund do naszego mózgu, także bardzo szybko działa. Możemy go dyfuzować kiedy tylko chcemy, kiedy mamy ochotę, w nocy, w dzień, u dziecka w pokoju, tak jak nam jest to potrzeba. Taki dyfuzor też oczyszcza nam powietrze. Można też taki olejek, jeżeli nie mamy dyfuzora, wytrzeć mocno w dłonie, rozgrzać te dłonie i zrobić tak zwany taki kominek. I wówczas również działa również tak samo mocno i efektownie terapeutycznie, na czym nam to bardzo zależy, tak? Następne stosowanie to jest miejscowo, czyli na skórę, więc na skórę proszę pamiętać, że zawsze olejek eteryczny używamy z olejem bazowym. Co to jest olej bazowy? To jest jakikolwiek inny olej, ponieważ olejki rozpuszczają się w olejach. To może być olej kokosowy, to może być oliwa z oliwek, to może być jakikolwiek olej, który mamy w domu. I dlaczego musimy to rozcieńczać? Dlatego, że olejki doTERRA są tak silnie skoncentrowane, że ta jedna kropla może nawet podrażniać troszkę skórę, dlatego je rozcieńczamy. I miejscowo gdzie stosujemy? Kiedy boli nas brzuch, to smarujemy sobie, czy tam dziecku brzuszek. Kiedy boli nas głowa, masujemy skronie, wcieramy w skronie, tutaj przy linii włosów. Kiedy mamy jakieś kontuzje, no to również wcieramy, nie wiem, w kolano, w plecy, gdziekolwiek. Czyli to jest to kolejne zastosowanie miejscowe. Następne i dość kontrowersyjne i nie każdy o tym wie, to jest zastosowanie wewnętrzne. I tak na przykład kropelki właśnie doTERRA można stosować, nie wszystkie, bo nie wszystkie możemy, ale większość tych olejków tak. I możemy je zastosować w kapsułce pustej. Również do kapsułki dajemy parę kropelek oleju bazowego, o którym wspomniałam wcześniej, albo możemy dać pod język, tam kropelkę czy dwie, w zależności od potrzeb i tego, co potrzebujemy osiągnąć, albo rozpuścić w wodzie. Tak ja na przykład robię. Co dalej? Przejdę na kolejny slajd.
Tak, stosowanie olejków bardzo nam pomaga właściwie na ponad 90% naszych potrzeb, czyli na problemy układu trawiennego, na różnego rodzaju alergie, też świetna sprawa, na różnego rodzaju bóle, od zębów, poprzez uszy, głowa, brzuch, tak jak wspomniałam, mięśnie. Sprzątać nimi też można. Ja już od jakiegoś czasu stosuję chemię naturalną, robię sama środki różnego rodzaju, od proszków do prania, płynów do płukania, poprzez mydła do rąk. Oczywiście możemy je też kosmetycznie stosować, czyli na twarz robić swoje kremy, które są naturalne, ponieważ właściwości roślin i wielorodność, które poleca nam doTERRA, jest tak ogromna, że możemy do różnego rodzaju typu skóry je zastosować, a to jest również bardzo istotne. Bardzo są łagodne, oczywiście nie wszystkie, ale dla niemowląt, dla kobiet w ciąży to jest też bardzo przecież istotne, prawda, żeby im nie zaszkodzić. Dla kobiet, które rodzą, są również cudowne. Co jeszcze mogłabym powiedzieć? Tak, to jest taka domowa apteczka olejkowa, która jest no, najlepsza, ponieważ ja od niej też zaczynałam i ona tutaj posiada dyfuzor, ten, który przed chwilą pokazałam na nagraniu, ale również komplet olejków, dzięki którym będziemy mogli zaopatrzyć się już w tak zwaną apteczkę na wszelakie rodzaje chorób, infekcji i jakichkolwiek innych rzeczy, które nam mogą się przydarzyć, tak? No i ten zestaw startowy nazywa się Home Essential i zawiera olejki takie na sen, na stres, na odporność, na trawienie, na ból. I tak, w skład tego zestawu wchodzi cytryna, na przykład mięta pieprzowa, lawenda. Cytrynę, tak jak wspomniałam na początku, ona tu mamy napisane, dodaje energii, poprawia nastrój, oczyszcza i tak ja na przykład codziennie od wielu miesięcy rano na czczo ją piję. Co ja robię? Do szklanki letniej wody, letniej, nigdy nie ciepłej, bo tracą swoje właściwości olejki, daję sobie dwie kropelki, mieszam bardzo mocno, mam taki spieniacz do kawy, dlatego żeby rozbić te kilka kropel olejku na molekuły, mieszam i po prostu wypijam. Dlaczego? Dlaczego to robię? Dlatego, żeby nie tylko rano pobudzić swój organizm do pracy, ale również oczyszczam go z toksyn. Lemon, czyli cytryna jest w tym bardzo, bardzo dobra. Następnie mamy peppermint, czyli miętę pieprzową.
Też niesamowity olejek, który pomaga nam właśnie przy problemach z brzuchem, z trawieniem, ale również pomaga nam na koncentrację. Jeżeli jesteśmy zmęczeni, osłabieni albo jesteśmy, nie wiem, dziecko na lekcjach, ma głowę pełną już wszystkich innych myśli, to warto taką kropelkę oleju po prostu wziąć kilka wdechów, dosłownie pooddychać minutkę, albo nawet jak prowadzimy samochód i wówczas jesteśmy pobudzeni i bardziej skoncentrowani. Chociaż też słyszałam, że peppermint jest stosowany u niektórych, raczej dobrze się sprawdza na noc. No to naprawdę nie do każdego dany olejek będzie działał identycznie, ponieważ my jesteśmy różni, mamy różne organizmy, różne potrzeby, ale przede wszystkim tak działa właśnie mięta pieprzowa. Następnie mamy lawendę, która kojarzy nam się pewnie z molami w szafie, tak, na to też działa, ale działa również na taki spokój, na ukojenie i jest bardzo dobra w mieszance, którą stosuję przeciwbólową na ból głowy. Robię sobie taki rolon i ona również bardzo, łącznie z miętą pieprzową, bardzo pomaga przy bólach głowy. Wtedy biorąc sobie ten rolon, smaruję tutaj przy linii włosów, za uchem, kark, skronie oczywiście. Czekam dosłownie kilka minutek i już czuję ogromną ulgę. Także tak też działa lawenda. Dla niektórych bardzo dobrze na sen, dla mnie niekoniecznie, ale dla mojego synka jak najbardziej. Także tak jak mówię, w zależności od potrzeb. Następne olejki to mamy drzewo kadzidłowe, drzewo herbaciane oraz oregano. I drzewo kadzidłowe jest uznawane przez nas aromaterapeutki jako król olejków i mówimy, że jeżeli nie wiemy, co użyć na dane schorzenie, to zawsze bierzemy kadzidło, ponieważ ma tak wszechstronne zastosowania. Jest naprawdę, pomaga nam do wszystkiego, działa bardzo kojąco, wspiera wyciszenie, koncentrację, do medytacji, działa odmładzająco, również można stosować do kremów, na zmarszczki, na opuchliznę pod oczy. Bardzo wspomaga nam układ oddechowy, na odporność. Jest stosowany właśnie nawet w terapiach antynowotworowych, jest naprawdę cudownym olejkiem eterycznym. Następnym jest to drzewo tea tree. Ja na przykład tea tree jest bardzo silnie przeciwgrzybiczy. Używam na przykład, jeżeli pojawi się jakiś wyprysk na twarzy, jeżeli pojawi się jakaś opryszczka, ale stosuję go również do sprzątania, do prania, również do pralki, zamiast płynu do płukania, to daję po prostu kilka kropelek drzewka herbacianego. Następne mamy oregano, znane pewnie Państwu z tego, że jest to jako taki naturalny antybiotyk, ponieważ naprawdę przy różnych rodzaju infekcjach działa cudownie i można go też stosować wewnętrznie, zresztą kadzidło również.
Ten nasz naturalny antybiotyk oregano jest tak silnie skoncentrowany, że możemy go stosować na skórę, możemy go stosować wewnętrznie, ale tylko, tak jak mówiłam, w rozcieńczeniu, ponieważ jest tak silny. Przejdziemy do kolejnego slajdu. Dalej, co ta apteczka zawiera, to jest R. Super R, tak, to jest olejek, który składa się z kilku innych olejków i pomaga nam udrożnić drogi oddechowe. Jego stosujemy również na problemy z zatokami, czyli to jest po prostu mieszanka wspomagająca oddychanie. Odblokowuje nam ten nos zatkany przy jakimkolwiek katarze, na alergię jest świetny, na astmy jest cudowny. Naprawdę jest bardzo silny, już jedna kropelka, ja mam takie sztyfty, nie mam go w tej chwili tu przy sobie, żeby pokazać. Do sztyftu daję dosłownie z dwie kropelki, a później do nosa. Zaciągamy mocno, kiedy mamy katar, do drugiemu, dla dziecka też idealnie, oczywiście od odpowiedniego wieku. Następnie mamy mieszankę On Guard, to jest taka bardzo pięknie pachnąca mieszanka olejków eterycznych, która posiada w sobie takie korzenne zapachy i kojarzą nam się ze świętami Bożego Narodzenia. Pięknie pachnie i rzeczywiście ten olejek ja na przykład stosuję dla mojego czterolatka w okresie takim jesienno-zimowym. Jak sama nazwa mówi, On Guard to jest taki olejek na straży, więc pomaga nam również bardzo przy przeziębieniu, przy różnych infekcjach układu oddechowego, przy zablokowaniu górnych dróg oddechowych również. Bardzo, bardzo ciekawa i pięknie pachnąca mieszanka. Następny olejek Zengest, który jest też bardzo istotny przy silnych bólach brzuchu, przy problemach trawiennych, przy miesiączkach bólowych. Wystarczy, że wetrzemy sobie w brzuch albo połkniemy, bo on również jest do stosowania wewnętrznego. On Guard zresztą również. I wystarczy, że połkniemy i również poczujemy bardzo szybko ulgę. Jest naprawdę świetną, skoncentrowaną mieszanką różnych olejków. Następny olejek to jest Deep Blue i ta mieszanka jest bardzo taka chłodząca. Możemy ją również stosować na bóle głowy, ale powiem Wam taką ciekawostkę, która mi się przydarzyła kilka miesięcy temu. Mój synek, tak jak wspomniałam, czteroletni, miał bardzo wysoką gorączkę. Ja ogólnie nie jestem zwolennikiem zbijania gorączek farmakologicznie, czyli robię po prostu tylko okłady zimne, jak już ta temperatura rośnie, ale tego akurat dnia temperatura jego ciała miała już 39,7 stopni.
Nic się z nim nie działo. W ogóle to jest taki dziwny przypadek mojego syna, że jak ma 37, czyli stan podgorączkowy, to on leży. Ale jeśli ta temperatura już przekroczy 38, to on po prostu biega, lata, bawi się wszystko, <laughs> więc to jest w ogóle chyba ewenement wśród dzieci. I mimo, że miał tak wysoką gorączkę, to on dalej się bawił, latał. 39,7, dopiero jak zobaczyłam, że jest taki rozpalony, to nie wierzyłam, że on ma aż tak wysoką gorączkę. I co wtedy zrobiłam? I wtedy zastosowałam właśnie ten olejek Deep Blue, czyli oczywiście rozcieńczony z olejem bazowym. Wtarłam mu również tutaj w skronie, tak, ale jeszcze pod pachy, czyli tutaj, gdzie mamy węzły chłonne i w stopy. I wyobraźcie sobie, że z zegarkiem na ręce w ciągu 3 dosłownie minut z 39,7 spadło o równy 1 stopień na 38,7. W ciągu kilku kolejnych minut nie było już temperatury. Tak szybko zadziałała ta mieszanka. Ale ona nie tylko działa przeciwbólowo na ból głowy, ale na gorączki, ale również działa właśnie, kiedy bolą nas plecy, kiedy boli nas jakieś kolano, kiedy mamy właśnie jakiegoś rodzaju kontuzję, uderzenia, stłuczenia, to naprawdę bardzo pomaga. Do masaży idealne. Ja na przykład jeszcze dodatkowo stawiam bańki, więc jeżeli stawiam bańki na miejsce nie tylko na odporność, ale również w trakcie, kiedy jest rwa kulszowa albo jakiś tam innego rodzaju ból, to zawsze stosuję ten olejek Deep Blue w połączeniu z bańkami, ponieważ on tak bardzo silnie koi i łagodzi i pomaga usunąć nawet stany zapalne w organizmie, co jest bardzo istotne. Jest jeszcze taki dodatkowy olejek, ale to już jest dodatkowy poza apteczką, ponieważ teraz jest sezon na insekty, czyli na kleszcze i niebawem już komary i u mnie już się nawet zaczynają muchy. Więc Terra Shield jest to też również taka mieszanka, która zawiera, tak jak tu jest napisane, tymianek, oregano, drzewko, eukaliptus, lawendę, ylang ylang, geranium i tak dalej, i tak dalej. Bardzo dużo tych olejków i wystarczy i bardzo on dobrze działa również na zwierzęta, dla kotów, dla piesków, ale również dla ludzi. I my możemy właśnie sobie zrobić z nimi albo spray i spsikać się wychodząc na przykład na spacer do lasu, albo możemy dać na przykład kropelkę sobie na stopę jedną, na stopę drugą i na przykład na włosy, dziecku również, lub tam na szaliczek czy cokolwiek. Można rozcieńczyć z olejem bazowym, jeżeli to jest lato, i również posmarować tam, gdzie najczęściej wchodzą, czyli poprzez nogi albo poprzez głowę. A na pieski czy kotki możemy im dać po prostu tutaj kropelkę na kark albo na obroże. I tak kilka godzin naprawdę ten olejek potrafi odstraszyć te insekty. Także też bardzo polecam.
Jeśli chciałabyś zacząć kupować oryginalne olejki z gwarancją doTERRA, to mamy tutaj kilka opcji, a właściwie dwie. <laughs> Można zakupić pojedynczo olejki doTERRA u mnie, natomiast bez rejestracji, ale jeśli chciałabyś i planujesz kupować je po prostu dla siebie i zacząć z nich korzystać, z ich mocy, to warto się wtedy zarejestrować, bo co się dzieje? Kiedy się zarejestrujemy, każdą rzecz, którą kupujemy, każdy olejek mamy 25% tańszy. Mamy możliwość korzystania z różnych promocji oraz darmowych produktów. A rejestracja jest bardzo prosta, ponieważ wybierasz gotowy zestaw, taki jak przed chwilą na przykład pokazałam, albo sama wybierasz dowolne olejki, dostajesz się do tak zwanego programu lojalnościowego, gdzie zbierasz punkty. Oczywiście masz moje pełne wsparcie, zawsze Ci pomogę i pomogę również dobrać olejek do Twoich potrzeb czy do Twojej rodziny. <clears throat> Pomogę Ci w tym, jak ich używać, jak robić różne mieszanki, także tutaj masz zawsze pełne moje poparcie. Co jeszcze mogłabym powiedzieć? Jeżeli zgodzisz się zarejestrować, to dostajesz się do naszej grupy aromaterapeutów. Są z nami również lekarze, pediatrzy, biolodzy, chemicy, osoby spoza branży, którzy zawsze pomogą Ci, jeżeli ja na przykład jestem w tej chwili niedostępna, to są inne osoby, które bardzo Ci chętnie pomogą udzielić informacji, odpowiedzieć. Dostajesz się do grupy tak zwanej SOS, gdzie zawsze udzielimy Ci pełnego wsparcia i pomocy, jeżeli jest to w tej chwili bardzo konieczne, a nie wiesz co i na co użyć. <clears throat> No i tak, dlaczego warto zakochać się w olejkach eterycznych i mieć je wszystkie? Bo jest to naturalna apteczka, która wspiera ciało, umysł, emocje. Każdy olejek ma unikatowe właściwości. Możesz mieć do tego, tak jak wspomniałam, środki czystości, środki do pielęgnacji ciała. Wszystko to <clears throat> dodaje Ci energii, wycisza, wspomaga odporność, Twoją skórę, pomaga na trawienie, na lepszy sen. A jeżeli masz ich więcej, masz pełną gamę narzędzi, <clears throat> by reagować na różne potrzeby w swoim życiu, prawda? No i z olejkami masz wybór. Zamiast sięgać po te chemiczne rozwiązania, możesz korzystać z siły natury. A doTERRA, tak jak wspominałam już na początku, to jest najczystsza jakość potwierdzona badaniami i czystością. Im więcej olejków masz, tym łatwiej dopasowujesz je do siebie, do swojej rodziny i do stylu życia.
To inwestycja w Twoje zdrowie, <clears throat> Twoje samopoczucie i emocjonalny balans. Raz spróbujesz, to przepadniesz. <laughs> Co mogłabym jeszcze powiedzieć na koniec? Mam nadzieję, że to, co się czym podzieliłam, zasiało w Tobie choć odrobinę ciekawości, bo olejki to nie jest chwilowa moda. <clears throat> To coś realne, co wspiera nasze zdrowie, co pomaga nam lepiej czuć się i lepiej żyć i bardziej świadomie przede wszystkim. Jeśli coś Cię zaciekawiło, to po prostu napisz do mnie, z chęcią podpowiem, od czego zacząć, który olejek może być zastosowany właśnie dla Ciebie. Pamiętaj, że wielkie zmiany zaczynają się od małych kroków. Może właśnie dziś jest ten moment, by zrobić pierwszy krok. Dziękuję, że tu jesteś i że słuchasz z otwartym sercem.